Siemaneczko, witam Was, kochani, serdecznie, Irokez z tej strony. <clears throat> No, nagranie będzie kontrowersyjne, będzie szokujące. Kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. Słuchajcie, ja jakiś czas temu, albo inaczej, od początku. W komentarzach ostatnio pisaliście: Irokez, jak tam u Ciebie prawo naturalne, jak tam u Ciebie dekret Cichockiego, co z tego masz, co się dzieje. Ja napisałem, że się za niedługo do tego ustosunkuję, no i myślę, że to jest najwyższy czas. No i teraz będzie troszeczkę szoku, tak, prawo naturalne jak najbardziej istnieje, ale na pewno nie w takiej formule, tak jak podają ci, co sprzedają świadectwa, każą Wam podpisywać różnego rodzaju kolorami długopisów, z małej, z dużej, wielkiej, drukowanej czy niedrukowanej. Jest to specjalnie zamieszane, żeby nikt tak naprawdę nie zwrócił uwagi, jak to prawo naturalne jest ulokowane. Przekopać się przez to wszystko to jest, ja cię kręcę, poświęciłem na to bardzo, bardzo dużo czasu, więc osobiście, moje zdanie, ja uważam, że prawo naturalne w tym wydaniu po prostu nie działa. I teraz pamiętajcie jedną rzecz, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. To, że jednym pozwalają na pewne zagrania, to nie znaczy, że wszystkim będą pozwalać. No i tutaj mam obawę, że pewni ludzie po prostu mogą ponieść konsekwencje, mimo że robili coś w dobrej wierze, no ale nie tak, nie tędy droga. Jeśli chodzi o dekret Cichockiego, pytanie, czy <clears throat> dekret jest, czy on działa. No, z perspektywy teraz powiem tak, 2 lat, no to, bo mniej więcej wtedy tym tematem się zainteresowałem, zająłem, przetestowałem, no i potem czekałem na efekty tego wszystkiego, co się po prostu będzie działo. Więc tak, no dekret pięknie obnażył tutaj nielegalność naszej władzy w naszym kraju. No nie potrafią tego udowodnić, czy są urzędnikami państwowymi, czy tylko pracownikami korporacji. Także tutaj mega, mega robota właśnie dekretu, a propos uświadomienia. Co ten dekret spowodował? Spowodował automatycznie wyłączenie mnie z tej po prostu części biznesowej, z prowadzenia działalności, aktywności. No nie było po prostu szans. Wypowiedzenie go w skarbówce, wywalenie z tak zwanej białej listy, skreślenie, no i konsekwencje, tak? O tych konsekwencjach no, mało kto po prostu mówi, więc ja tutaj z odwagą no właśnie mówię teraz o konsekwencjach, jakie mogą być. <clears throat> Oprócz tego, jeśli już podejmiecie temat dekretu, to automatycznie, jeśli wyjdziecie z tym publicznie, Czy to do urzędów, czy nie, <clears throat> ściągacie na siebie oko po prostu Saurona. Represje systemu, komornicy, kasowanie kont. I teraz ja tego nie mówię, że to jest jakoś wyssane z palca, nie wiadomo skąd, żeby być po prostu z wami szczery, jak to wygląda. Więc doświadczyłem tego na własnej skórze. Batalia niesamowita. No i teraz kwestia, czy chce się wam kopać, bo mi nie. Ja nie jestem już w trybie po prostu walki, wolę budować całkowicie nowe. No i zgłasza się do mnie mnóstwo ludzi a propos właśnie prawa naturalnego, a propos dekretu, że zostali władowani na minę, a potem pozostawieni po prostu samym sobie. Głąbie widocznie debilu, coś źle zrozumiałeś. Taka odpowiedź. Więc przestrzegam tutaj do posługiwania się i tym, i tym w takiej formie, jak jest prezentowana. No chyba że macie stalowe jaja, no to w tym momencie nie ma żadnego problemu. No a jeśli chodzi o właśnie dekret, to tutaj zobaczyłem filmik na Facebooku, który bardzo mocno mnie zaniepokoił. Filmik, czekacie na Facebooku, musielibyście wejść na Czystokrwistych. Polecam serdecznie. Tam Tomek no, zadaje konkretne pytania i twierdzi, że nie chce dopuścić do wojny domowej. No, przedstawił to z całkowicie takiej strony, powiem szczerze, mnie zatkało. Zatkało mnie, jak się dowiedziałem, że został wydany wyrok na pewną kobietę, jak dobrze pamiętam, Aleksandrę Rudzką, wyrok śmierci. Kurwa, jakiś w ogóle dla mnie kosmos. Wiadomo, że agresja rodzi agresję i teraz czym my tak naprawdę się różnimy, albo różnilibyśmy się, gdybyśmy po prostu takie wyroki wydawali, a potem wykonywali je. No, jakiś po prostu dla mnie istny obłęd. Także jeśli to okaże się prawdą, a z tego co widzę, no to tak, no to automatycznie ja tego nie popieram w żaden po prostu sposób, mimo że wcześniej to robiłem, ponieważ zawyżałem, zaufałem, przez długi czas sprawdzałem, przyglądałem się, co się po prostu dzieje, w jaki sposób podchodzą do tego ludzie najbliżsi Tadeuszowi i no, nie podoba mi się tam agresja. To moim zdaniem nie tędy droga, aby obrażać po prostu ludzi, wyzywać od debili. Mi to po prostu nie pasuje. No a z tym wyrokiem śmierci to już w ogóle kosmos, jak doskonale wiecie, ja nie jestem za żadnego rodzaju po prostu przemocą. Jestem daleki od tego, nawet nagrywałem materiały, aby nie wychodzić po prostu na ulicę, więc Nie tędy droga. Ja myślę, że system tu chce nas sprowokować. No i zacząłem zadawać sobie pytanie, po co akurat tak genialne narzędzie, jakim jest dekret, żebyście dobrze zrozumieli, genialne do tego, aby obnażyć tą nielegalność władz, teraz zostaje wykorzystywane po prostu w drugą stronę. Kto za tym stoi? Nie mam zielonego pojęcia. Ale no, myślę, że tutaj skontaktuję się z Tomkiem, no i zobaczymy, co dalsza część przyniesie. Natomiast chcę właśnie tutaj zareagować, bo ufacie mi i chcę wobec Was być po prostu szczery. No i jak się popełni błąd, no to ja się do tego błędu przyznaję. Może nie tyle błąd, to zdobyć doświadczenie. Nie jest to takie proste, tak jak się wszystkim wydaje na pierwszy rzut oka. Ostatnio się zacząłem zastanawiać, kto spośród tej alternatywy w cudzysłowie, pożal się Boże, rzeczywiście jest alternatywą. Bo z tego, co ja widzę, to alternatywa została stworzona całkowicie po prostu przez system. No i mamy teraz taką sytuację, jaką mamy. Chodzi o to, żeby ludzi porozbijać, zniechęcić, żeby ludzie padli na mordy, żeby byli rozczarowani, żeby się wkurzali. Nie wkurzajcie się, słuchajcie, miejcie otwarte oczy, nie wierzcie w ani jedno moje słowo, tak jak powtarzam bardzo często i gęsto w moich nagraniach, po prostu sami sprawdźcie. Zapraszam serdecznie na profil na Facebooku Czystokrwiści. Tam właśnie są dwa ostatnie bardzo ciekawe filmiki Tomka na właśnie temat Cichockiego, na temat dekretu. Coś zaczęło się nie zgadzać i to bardzo grubo, przynajmniej skręciło nie w tym kierunku, co powinieno. Jak dla mnie to jest o jeden krok za daleko. Tak jak kiedyś z Neosem promowałem tą inicjatywę a propos Jarosiewicza. Włożyłem tam mnóstwo swojego czasu, serca, zaangażowania, no aby po czasie stwierdzić, że no cóż, pierwszy film na moim kanale, dlaczego odeszłem z Neos. Zobaczcie sobie, tam wyjaśniam. Wtedy też miałem odwagę się przyznać do tego, że i ostrzec innych, że po prostu nie tędy droga. Ja myślę, że to jest bardzo ważne nagranie dla ludzi, którzy mają serducha, ludzi, którzy naprawdę realnie chcą coś zrobić i takich ludzi w realu spotykam coraz więcej i cieszę się z tego powodu. Objechałem ostatnio znowu Polskę, tym razem Poznań, Gdańsk. Po drodze zahaczone było o Łódź. Także bardzo intensywnie dzisiaj Kraków, więc słuchajcie, można jak najbardziej działać, tylko trzeba mieć oczy i uszy otwarte na maksa. I tak jak mówię, nie wierzcie, nie dość, że w ani jedno moje słowo, ale nie wierzcie kurwa nikomu. Dzień dobry. Bo jeśli Zaufacie tak na maksa. Chodzi mi tak, zaufać ok, ale mieć po prostu zawsze dystans. Zawsze się przyglądajcie, zawsze stańcie troszeczkę tak dwa kroki z tyłu i obserwujcie. To nie znaczy, że macie siedzieć na dupach i nie działać. Jak najbardziej tutaj działanie jest wskazane. No, moja przygoda z dekretem, gdybym się w to nie zaangażował, no to teraz nie mógłbym się na ten temat wypowiedzieć, no bo jak? Zdobyłem doświadczenie, mogę się wypowiedzieć, mogę powiedzieć, jakie rzeczy mi nie pasują, no i to właśnie czynię. Jeśli chcecie się ze mną spotkać osobiście, to już niebawem będzie ku temu okazja. Zapraszam serdecznie do komentarza. Zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. Pozdrawiam Was z całego serduszka. Cieszę się bardzo, że prawda wychodzi na jaw. <laughs> Ludzie już się sami, kurwa, demaskują przez swoje działania albo po prostu brak tych działań. To są dobre czasy. Pozdrawiam Was serdecznie. Jest wiosna. Ja zasuwam do ogrodu, żeby trochę się uziemić, porobić sadzonki, przygotować się do tego, co nadchodzi, wspomóc Matkę Ziemię, no i oczywiście się zrelaksować. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i na razie.